I Pałka, cześć, słuchajcie, witajcie w kolejnym odcineczku. Trochę mi nie było, bo po prostu no główny powód no to po prostu szkoła, nie? No raczej już nie muszę wyjaśniać lepiej, nie? Bardziej, bo też już zacząłem, wiesz, troszeczkę do pracy chodzić, kurde, zacząłem i tak dalej, więc no wiesz, znaczy nie na takiej pracy, ale no, no, no to jest praca, bo tam już zarabiam, nie? No chyba sześć stów, coś takiego, nie? No, no, <laughs> chodzić do pracy, więc teraz już mam mniej czasu, nie, nie tak jak wcześniej, więc no, real, e, życie mnie uderzyło po prostu, wiesz. Realia mnie uderzyły, kurde, nie? Teraz nie jest już tak łatwiutko. No ale dobra, widzicie właśnie, że nie mam niestety yy, konta starego, <clears throat> jakie miałem tam, więc no trzeba od nowa zacząć, słuchajcie, naszą przygodę z tą grą. Pozwólcie, że sobie zrobię screena na miniaturkę, sobie zrobiłem już, dobra. Ile? Ile ja tutaj zadałem? Łopie mać, że myślałem, że to tak na, na, tak na parę hicików będę mógł ich, kurde, zabijać. Co to w ogóle jest? No może lepsze będzie to. Czekaj. Jak nie przejdziemy, to spoko, bo ja to sobie przejdę poza filmem, nie? No nie wiem, czy to było lepsze. W ogóle, czy ja dobrze widzę, że to zadaje dwa tysiące tylko? Nie, trzydzieści dwa. Ja nie wiem, czemu ja tak mało zadaję, na serio. Czy wszystko naprawdę jest... A, ta zbroja jest tylko taka słaba trochę. No nawet Guardian Armor jest lepszy niż, niż ta zbroja. Więc można sobie ją wziąć. No raczej mi się nie uda przejść, ale to będzie taki prosty tylko, wiesz, filmik, wiesz. Taki, że, taki, wiesz, przypominający, że jeszcze istnieje, nie? Jeszcze żyje, kurde. Trochę mnie nie było. <clears throat> No ale ten kanał już ma dwa lata, słuchajcie. Już ten kanał już ma dwa lata, chłopie. Które stworzyłem, jak miałem tam z czternaście lat, tam trzynaście. czternaście. No. Teraz będę miał szesnaście, masakra. Jak ten czas leci szybko. No, ja sobie to przejdę poza filmem, to widzicie, że tego nie przejdę raczej. Chyba, żeby mi, nie wiem, coś odbiło i nie wiem. No.
No ale ogólnie widzicie też, że to jakoś inaczej wygląda, co nie? No właśnie, inaczej troszeczkę to wygląda. Wszystko. A pamiętam, że ten dungeon zawsze był ciężki, więc to nie jest nic jakiegoś takiego, wiesz, dziwnego, bo ten dungeon był zawsze ciężki, to za-, zawsze ciężki był. Cholernie ciężki był, kurde, odkąd pamiętam, nie? Mam nadzieję, że ten bug tutaj jeszcze jest, że jak ci, wiesz, zabije raz, to potem ci już nie strzela. O, teraz, teraz, teraz zobaczymy, czy jeszcze jest. Rad, no, ja nie wiem, no powinien być, no nie wiem. Powinien być. No niestety jednak nie ma. Już. No to trzeba się będzie go... Trzeba jednak się z nim bić teraz. Niestety. Jak tego nie przejdę teraz, to spokojnie, to przejdę sobie poza filmem. Nie jest nic, wiesz, wielkiego. Najlepiej jest tak tutaj stać, za tym gościem, potem sobie zrobić takie coś, myk i już. I już wyszłeś, kurde, z zagrożenia. Wszedłeś. <clears throat> No ale no. No, i następny f-, <clears throat> Jezus Maria, następny film, jaki, słuchajcie, będzie na tym kanale, wiesz, z tego Dungeon Questa to będzie, słuchajcie, yy, jak będę miał już tak z osiemdziesiąty czwarty poziom jakoś tak, bo od, ta, od właśnie od tamtego poziomu zacząłem, nie? Więc, y, no. No to wkurza, że już, że... Teraz nawet powiem ci szczerze, nie wiem jak to nazwać, nie? Może, za, może nazwę te, ten, ten film, nie wiem, jakoś... Nie wiem, od nuba do Boga, nie wiem, zero na przykład, żeby było, że wiesz, że... Bo to jest od nuba do Boga, ale takie, wiesz, słabe, nie? Nie, nie wiesz, no nie, nie, nie uda mi się tego przejść. Jestem ciekaw w ogóle, czy te jajka tam nadal są. Tam właśnie gdzieś, tą, gdzieś ta dziura tam jest, widzicie? Tam, tam było takie jajeczko kiedyś. Nie, raczej nie ma, bo to był tam ten egg hunt. Tak był ten egg hunt. Raczej nie ma. No, ale następny właśnie jak, y, odcinek, jaki będziecie widzieć, to będzie już y, no prawdopodobnie Nightmare, Nightmare y, Underworld, nie? I będziemy sobie Underworlda grać już. Mam nadzieję, że mi tutaj nie wyskoczy Greg, bo ten Greg mnie wkurza, naprawdę. Greg to jest mój wróg po prostu.
Kurde, trenuję sobie, wiesz, czy chcę sobie nabić, wiesz, poziom szybciutko, nie? Chcę sobie nabić poziom szybciutko na tym, na tym nowym, wiesz, Winter Outpost, nie? I ten, kurde, Greg się po prostu co, co każdy, kurde, ten raid pojawia. Mnie ten gościu po prostu tak wkurza już pomału, że... Prawda. Wkurza mnie ten Greg. No wiem, rozumiem, że on mi daje rzeczy, no ale no kurde, no przecież on co chwilę się pojawia. I tracisz, kurde, minutę czasu, nie? A ta minuta to jest bardzo dużo, kurde. No wtedy na przykład już byś mógł, kurde, robić następny raid i już byś, wie, wiesz, mógł se, kurde, X P już wbijać, wiesz, dalej, nie? A nie, kurde, na tym Gregu tylko. Tak stać, kurde. No wkurzające jest strasznie. Powinni tutaj jak najszybciej, jak, jak mogą, powinni dodać jakąś opcję, wiesz. Że wiesz, że możesz z tego Grega wyłączyć, czy coś. Taką opcję powinni dodać, bo on po prostu już, wiesz, on wkurza pomału, nie? Wiesz, wiesz, można, kurde, wiesz, Grega, kurde, robić. Co każdy raid się gnój pojawia. I to już, wiesz, to jest wkurzające. No więc właśnie fajna taka byłaby. Taki, wiesz, taki, no, jak takie wyłączenie, nie? Taki toggle, kurde, nie? Nie wiem, jak on mnie trafił, ale dobra, no. No ale na następny odcinek właśnie to będzie już, już y, Underworld Nightmare prawdopodobnie. Możliwe nawet, że wyjdzie dzisiaj, ale nie, nie, raczej nie. Dzisiaj tylko ten wyjdzie. A następny to pewnie tak za parę dni niestety, więc... Więc no. No, <clears throat> ale teraz pogadajmy sobie o co oni zrobili z tą grą. Jakby, znaczy, czy mi się to podoba, czy nie. Bo może, wiesz, ktoś się zapytać, czy, wiesz, czy te, wiesz, ten, to nowe, te, wiesz, ten wygląd tego U I, te nowe, wiesz, wygląd tego ekwipunku, to, to, wszystko tu jest to nowe. I czy to mi się podoba? I mówię od razu nie. Nie podoba mi się. Wydaje mi się, że yy, ten nowy, jakby wiesz, właściciel tej, tej gry troszeczkę to popsuł. No nie, nie podoba mi się to po prostu już. <clears throat> To jest też właśnie główny powód, dlaczego w to tak przestałem grać, bo właśnie tak mniej więcej wtedy ta aktualizacja wyszła i No i no przestałem grać po prostu, bo no to już, to już, to nie jest to samo po prostu, słuchajcie. To nie jest to samo już. Nie jest to samo. Jak oni w ogóle mało zadają. Masakra. No. Ja mało zadaję. Tutaj da się stać jeszcze? Da się. Hmm, tutaj się sta... Tutaj kurde, odkąd pamiętam, odkąd ta mapa wyszła, tutaj się stać da. Tak cały czas. A to tak powiem ci szczerze, powinno zostać, bo przecież to jest fajne. Nie musi się tam, kurde, wiesz, iść tam się, kurde, kryć, nie? Tych dziupli, kurde. No ale troszeczkę mnie to wkurzyło, że... Że też chyba straciłem nawet jedną legę, tak mi się wydaje. Bo tam na tamtym koncie, wiesz, na tym starym właśnie, na tym, co tam, noob, noob, to noob to godly było, nie? Parę miesięcy temu chyba się tam były, wiesz, to straciłem, widzisz, kurde. Ale no cóż, no. To zrobisz. To zrobisz, kurde. No. A jak się, jak blisko, kurde, ten. Że prawie, że ja strasznie blisko, kurde, strasznie ten, niedaleko się dostałem, masakra. No patrz, kurde, jak gdzie jestem dopiero. No, dopiero pająka pokonałem, no ale no. E, <clears throat> widzimy się, słuchajcie, w następnym odcineczku. Będzie on w Underworldzie, więc e, no. Pałka, cześćka, Elka.